Hejka kociaki, z tej strony Jany Jamek, no i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie musimy uratować Blokabellę i zrobimy sobie wszystkie nowe misje, a także wam pokażę, jak przejść nowy świat V I P. Także jeśli jesteście tego ciekawi, no to oczywiście zapraszam was do oglądania. Na początek mamy taką pocztę, ostateczne starcie. Impreza może się nie odbyć, najlepszy speeder bez twojej pomocy na pewno się nie uda. Ten potwór niedługo pochłonie całe miasteczko Blokabella. Idź szybko do Ziggy, która ma dla ciebie ciekawe wieści. Chyba czas na ostateczne starcie. Więc sobie na początek idziemy do Ziggy. Nagrywam to na najlepszym speederze, ponieważ na swoim koncie już zrobiłem tę misję. Więc tak, sobie teraz idziemy do porozmawiania z Ziggy. No i co ona nam tutaj ciekawego powie? Słuchaj uważnie, najlepszy speeder. Udało mi się zmodyfikować parametry portalu V I P, by przeniósł cię do krainy tego potwora. To nasza jedyna szansa, ponieważ potwór wciąż blokuje podwodny portal. Gdy będziesz na miejscu, musisz odnaleźć źródło tego agresywnego zachowania i położyć mu kres. Los Blokabelli spożywa, spoczywa w twoich rękach. Więc dobra, jak już to sobie zrobiliśmy, to sobie odbieramy misję. No i zobaczcie, że ten potwór pochłonął ten portal V I P, dlatego też musicie sobie zrobić taki parkour. Sobie tak wskakujecie po tych jego mackach, no i sobie wskakujecie do tego portalu. Naprawdę ten świat V I P jest dosyć dziwny, ale muszę przyznać, że no fajnie się go przechodzi, jest to dosyć trudne, ale z moim poradnikiem powinno się Wam to udać, więc sobie bierzecie spray i jak macie sobie tutaj taką dziurkę, to sobie tutaj wchodzicie i macie sobie tutaj taki trójkącik i sobie teraz musicie wyłączyć ten, y, efekt właśnie tego pomniejszania, właśnie o ten, żeby sobie już przejść, ponieważ tutaj jest bardzo dużo tych takich przyciągających czarnych dziur, czy jak to się tam nazywa. No i sobie przechodzicie przez te takie macki, czy nie wiem za bardzo co to jest. No i sobie bierzecie kolejny spray, no i sobie teraz idziecie tutaj, jak macie to takie coś, to musicie, tylko że uwaga, żeby się nie otrzeć o tą lawę, ponieważ ja już się o to parę razy nabrałem, no i niestety zginąłem, ale po prostu sobie już teraz poradzimy. Idziecie sobie na górę, jak, jak jest ta macka, to sobie idziecie tutaj na górę, po prostu jaki ten potwór jest wielki, niesamowity to jest. Sobie idziecie tutaj, po prostu i tutaj, no i dobra, mamy sobie coś takiego, jakieś tutaj jest jakaś taka lawa, no i macie tutaj takie przejście jakieś, jak macie sobie tutaj te wejście, to idziecie sobie tutaj, macie te takie przeklęte sieci, uwaga, żeby się o nie nie otrzeć, ponieważ naprawdę tutaj jest bardzo ważne H P. Dobra, uwaga, przechodzimy. No dobra, udało się. Idziemy sobie teraz tutaj. Ostrożnie naprawdę, żeby w to nie wpaść, ponieważ potem bardzo po prostu jest trudno. Dobra, teraz sobie idziecie szybko stąd, ponieważ już tylko naprawdę ostrożnie na te sieci. No i tutaj już będzie raczej dosyć łatwe. Musicie, możecie sobie tak przejść łatwo po suficie. Teraz sobie lecimy tutaj. No i dobra. Yy, dobra, sobie tutaj mamy jakieś takie żółte coś. No i uwaga, proszę bardzo, tutaj jest jakby ten potwór. Możemy sobie zrobić zdjęcie jakby na taką pamiątkę. No i dobra, yy, co my sobie tutaj mamy? Jakieś właśnie takiego potwora. To jest straszne według mnie. Sobie damy do oceniania, może się przyda. No i sobie możemy też nawet zebrać tą tajemnicę, ponieważ tutaj jest taka dodatkowa tajemnica. No i dobra, teraz musicie sobie porozmawiać z tym jakby potworem, ale na początek musicie dać mu czekoladę, czyli w sensie ten taki gadżet czekoladki, czekoladki. Dobra, mamy sobie tutaj. Już jak to mamy, to teraz musimy sobie porozmawiać z tym potworem i wam pokażę, jak to zrobić. To naprawdę jest bardzo ciekawe, że tak to wyszło, ale okej, dobra. Już niech się tutaj to zrobi.
I sobie tutaj podchodzimy. No i musicie kliknąć mu na ten mózg. Wiem, że to jest dziwne, ale właśnie o to tutaj chodzi. Więc tak, dobra, potwór. Jakby tutaj mamy w twojej głowie pojawia się dziwna myśl. Jakby stworzenie porozumiewało się telepatycznie. To twoje młode stworzenie przytakuje, a tamci goście je zabrali, stworzenie przytakuje. Mam dla ciebie zniszczyć portal, bo chcesz mieć spokój, stworzenie przytakuje. Wpatrujesz się w jego oczy i od razu wiesz, co musisz zrobić. No i więc właściwie to już byłoby prawdziwie koniec, tylko jeszcze musimy sobie iść porozmawiać z mamą Florią, ponieważ właśnie te takie wspaniałe kalmary to są te dzieci tego potwora, jeśli ktoś tego nie wie. Więc dobra, sobie normalnie zobaczcie, że taki szok w ogóle, jaki to jest ogromny, że to się rozciąga tak na całą jaskinię i jeszcze tam tą blokabellę to niszczy, więc naprawdę wielki szok to jest. Więc dobra, wychodzimy sobie stąd, no i idziemy porozmawiać z mamą Florią, sobie zobaczymy, co ona nam ciekawego może powiedzieć. Dobra. Niestety nie ma nadal żadnych nowych przepisów za właśnie te ogromne małże. Tutaj są nadal jeszcze te stare przepisy za ostrygi, a już dawno ich nie powinno być, ponieważ tego wydarzenia nie ma już też dawno. Ale dobra, idziemy sobie do mamy Florii, która znajduje się tutaj przy tej takiej restauracji ze spaghetti i przy jakimś więzieniu. Sobie klikamy na nią. No i dobra, czekamy sobie, co ona nam powie. No i tak, och, najlepszy Spider, wiedziałam, że mogę na ciebie liczyć. Masz dla mnie kalmary. Opowiadasz jej o stworzeniu i mieszkającym za portalem jego młodych i tym, że pragnie ono spokoju. Och, czyli ono tylko chroniło swoje dzieci? Chyba, chyba je rozumiem. Nie na darmo nazywają mnie mamą. Oczywiście uszanuję jego życzenie. Rób co musisz. Moja pizza może już nigdy nie będzie taka sama, ale nie ma nic ważniejszego niż chęć ochrony własnych dzieci. No i dobra, więc sobie już to zamykamy. No i niestety to jest chyba koniec misji, chyba że będzie coś tutaj jeszcze ciekawego, ale naprawdę muszę przyznać, że fajny jest ten świat V I P i że to się ciekawie przechodzi i że po prostu na początku mi to strasznie nie wychodziło, bo to było strasznie trudne. No ale teraz jakoś tak mi się udało. To jest w sumie nawet dosyć proste i mam nadzieję, że taki mój poradnik po prostu co już to wszystko, naprawdę no to jest trochę słabo. Myślałem, że będzie coś ciekawszego, no ale trudno. Po prostu mam nadzieję, że taki mój poradnik przejścia tego świata V I P Wam się przydał. Koniecznie zostawcie subika i łapkę w górę i jakiś fajny komentarz, ponieważ wbijamy pięć tysięcy subików do końca wakacji, a to się może udać tylko dzięki Wam. Dlatego też co kociaki, mam nadzieję, że Wam pomogłem. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, no i pa pa!